Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Vapomaniaka. Jeżeli myślałeś lub miałeś nadzieję, że w końcu VapoManiak pokazał swoją tożsamość, to niestety, ale muszę Cię zawieść. Ja nazywam się Łukasz, pseudonim branżowy Lukas, uwaga, i mam dla Was świetne wieści. Dzięki uprzejmości Vapomaniaka chciałbym zaprosić Was serdecznie do konkursu, który organizujemy właśnie w tym momencie. Uwaga, piątek, czwarta dwadzieścia. Jak na dla każdego fana waporyzacji przystało. Jednak zanim Ci opowiem, co należy zrobić, żeby wziąć udział w konkursie, posłuchaj, jakie nagrody możesz wygrać. Po pierwsze i najważniejsze, skrzynka z narzędziami dla prawdziwego mężczyzny, ale też dla wszystkich kobiet. Skrzynka, która ma najważniejsze narzędzia, jakie tylko potrzebujemy. Przede wszystkim VapCap M dwa tysiące dwadzieścia, DynaStash i kilka jeszcze innych zabawek, takich powiedzmy jak na przykład, e, wosk do polerki tego pięknego drewna i tak dalej, i tak dalej, siteczka, zapalniczka. Słuchajcie, to jest nagroda główna tego weekendu. Druga kwestia. Kubek DynaVapa firmy Yeti, idealny na zimowe wieczory i popołudnia. Kolejna nagroda to VapeStash. To jest dwukomorowy pojemnik na zioła całkowicie zaprojektowany w VapeFully w Polsce, z którego jestem osobiście bardzo, bardzo dumny. To będzie kolejna nagroda i tych nagród będzie aż dwie. I ostatnia, może wcale nie gorsza, bo idealna na te czasy pandemiczne, maseczka, e, również z logotypem DynaVapu, e, z specjalnym wkładem. Jeżeli chciałbyś tutaj sobie dodatkowo się zabezpieczyć, to jak najbardziej masz taką możliwość zrobić to z DynaVapem, wyjątkowo. Słuchajcie, to są nagrody i teraz zrobimy tak. Konkurs rusza w tym momencie, w piątek o godzinie szesnastej dwadzieścia, tak? Więc ruszamy teraz i oto co potrzebujesz zrobić. Po pierwsze, złóż zamówienie na sklepie VapeFully kropka p l. Jakiekolwiek zamówienie, cokolwiek co potrzebujesz. To mogą być sitka za piętnaście złotych. Tu w tym momencie przypominam, że mamy darmową wysyłkę już od jednej złotówki. Więc jeżeli potrzebujesz sitka, jeżeli potrzebujesz cokolwiek, co chciałeś już dawno temu kupić, to to jest dobry moment, aby zrobić to teraz. Więc zrób to w tym momencie, a następnie wpisz numer swojego zamówienia i poproś swoich bliskich, aby Cię polajkowali, abyś dostał jak największą ilość łapek w górę. Dlatego, że osoba, która dostanie ich jak najwięcej, otrzyma tę oto potężną skrzynkę z narzędziami. Więc myślę, że warto. Słuchajcie, zabawa trwa do północy w niedzielę. Wtedy wybierzemy osobę, która ma najwięcej ilość łapek, czyli pierwsza osoba, która miała ich najwięcej, dostaje skrzyneczkę, druga osoba dostaje kubek Yeti, trzecia i czwarta Vape Stasha i piąta maseczkę DynaVapa. Więc zapraszam Was do zabawy i w poniedziałek wysyłamy te paczki wraz z tymi gratisami. E, no i co? Let's do it!